Witam was dzisiaj, żegnam was jutro. To jest Paweł.
A to jest Żyłka.
I witamy was w kolejnym i to już drugim odcinku z serii Kariera F C dwadzieścia pięć. Jak widzicie, jesteśmy Marcinem Bednarkiem.
W poprzednim odcinku Marcin Bednarek strzelił aż dwie bramki i został bohaterem meczu. W jednym meczu strzelił dwie bramki na poczet wygranej. Do tego ulepszyliśmy mu tempo i dribbling. Zobaczymy, jak pójdzie mu dzisiaj. Także ostatnio pierwszy mecz i trening grał Żyłka. Dzisiaj będę pierwszy trening i mecz grał ja. Także co, chyba przechodzimy sobie do treningu, tak?
Tak, przechodzimy.
Także stworzyliśmy sobie nowy plan treningowy. Także co?
Timelapse! Także co, jak widzicie, już jest po treningu.
No, trening nie poszedł mi le- najlepiej, głównie dlatego, że mieliśmy nowe ćwiczenia. Mamy tutaj y, punkty umiejętności, więc co, co, co ulepszamy?
No myślę, że najbardziej liczy się teraz nam tempo i dribbling, a potem strzały.
Dobra, czy jest, jest coś za jeden? O, jest tutaj. Dobra, panowanie nad piłką, tempo. E, także co, przechodzimy sobie do pierwszego meczu.
Trzeciego już meczu w sumie. Dzień meczowy.
I tak, już sześćdziesiąta czwarta minuta, aż więc długo zagramy sobie.
Tak, zyskujemy zaufanie u trenera tak naprawdę. I co to jest Motor Lublin S C Werl?
Tak, także, także gramy jako oczywiście tutaj Marcinem.
Coś takiego. No i Marcin wchodzi.
<clears throat> Marcin wchodzi, sześćdziesiąta czwarta minuta, długo sobie pogramy.
Wykorzystują przerwę w grze do przeprowadzenia zmiany.
Nowa twarz na boisku oznacza zazwyczaj zmianę schematu
Także to jest nasza bramka, to jest ich bramka, dobra.
Okej.
Już piłeczkę mam.
rozgrywania akcji. Może to im pomoże objąć prowadzenie.
I pierwszy strzał.
I no, było dosyć blisko.
A o, już? Już blisko.
Skuteczna interwencja, piłka wybita.
Bramkarz się musiał napracować.
Dobra, może będę krył tutaj na razie ich.
Tak ci chyba te kółka pokazują, chociaż nie wiem.
No, dokładnie. Dobra, ma to. O, ale błąd zrobił.
O, teraz świetny przechwyt, może być zagrożenie, do bramki niedaleko.
Oj nie.
Dobra. Na szczęście bramkarz broni.
Uwaga, musi to wykorzystać. Dobre teraz zachowanie między słupkami.
Nie, nie wiem, gdzie jestem. O, okej.
Tu jesteś, podanie do ciebie. Ale przegrałeś ten pojedynek główkowy.
Dobra, jakiś... Ale i plusa dostałem i tak.
Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać.
Dobra, mają piłkę.
Ależ teraz
<clears throat>
Dobra, przejęli.
rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce.
O, ładnie tutaj wydry wydryblował. Kurde, straciłem.
Udany finał transferu w wykonaniu Tottenhamu.
Dobra, nie będę wracał na obronę.
Oni już od dawna czaili się na tego chłopaka.
No to widzę.
Tomku, dla obu stron to jest świetne.
No i co? Teraz pytanie...
Z tak klasowym graczem w składzie będą mocniejsi, a i on powinien
A o, dobrze w obronie.
No, na szczęście bronione.
skorzystać na wzrost.
Jestem tutaj na wrzutce.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany.
Dobra.
Nasz Marcin z numerem osiem, trzeba mu zaraz jeszcze jakąś historię dopisać, dlaczego ta ósemka jest tutaj.
Oho, ale katastrofa z tym strzałem głową. Naprawdę, mógł przymierzyć lepiej, skoro już zdecydował się strzelać.
No, no, kiedyś zarobi się to na pewno. Któregoś razu.
Kurde, coś, nie wiem, w tej obronie, nie wiem, czy nie jest tak za dobrze w sumie.
No nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
Się dziwnie cofałem, ale przypominam, że gramy na poziomie zawodowiec chyba, tak?
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki.
Tak, tak.
I oczywiście lepszy klub będzie lepszy poziom.
Traci tę piłkę bez faulu.
Wiadomo, jest to ekstraklasa jest dobra, no ale Motor jest jakimś, kurde, klubem, którego nie, nie mam, nie znam.
Aj.
Nie no, idzie mi git. Trochę takie na farcie.
No już nawet tam gdzieś dobrze wychodzisz, ale...
Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Nici z tego kontrataku, tracą piłkę.
Ale pięć siedem oceny. Tam pewnie są też jeszcze jakieś zadania na mecz. Ale na razie się na tym nie skupiam.
Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak.
O nie, dobra.
Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie.
No i co on robi?
Przejął, okej.
Spartonowy atak, po którym zdobywa piłkę.
Przejął, stracił, przejął.
No, z trudem się udało po prostu.
Dokładnie. Ale podam sobie mu tutaj.
Okej, tam wys wyszedł ci, ale dobra, już za późno.
Dobra, dobre podanie.
Biega teraz odważnie w wolnym przestrzeni na boku boiska.
O!
Dosyć na faul, ale za mało na kartkę.
Nie, no spalony. Czy to faul był?
<clears throat> Nie wiem.
Sztab szkoleniowy postanowił przeprowadzić zmianę.
Możliwe, że... O, faul. No oczywiście Marcin tutaj nie wykonuje z racji tego, że no słabo ma je ulepszone na razie.
Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne.
Więc no nie ma się co dziwić.
To nie było dobre zagranie.
Myślę, że na pewno trzeba mu główki ulepszyć, żeby przy tych rożnych chociaż coś wbijał.
Mhm.
Patrz, przejął kolega.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Na tą wrzutkę, o!
Budują akcję, są coraz bliżej.
No.
Jeśli teraz strzelą,
No.
No co tu się stało?
chyba nie wypuszczą wygranej z rąk.
Ale już wrzutka mogła być naprawdę dobra. Myślę, że z nogi by to na spokojnie wbił.
Jakiś półwolej by wyszedł.
Może im dać prowadzenie!
Dobra, i zobaczymy. Dobra.
Nie ma!
Na szczęście nie tylko Motor, ale i przeciwnicy nie mają najlepszych strzałów.
Ten jęk z taboru kibiców chyba było słychać w promieniu stu kilometrów. Łatwo ich zrozumieć, bo od początku spotkania obie drużyny rażą nieskutecznością.
O, co? Aha, już tutaj stoję.
Podanie na wolne pole.
No właśnie.
Może zobacz, jakie wyzwania na ten mecz mamy.
Gwizdek.
Dobra, na szybko. Yy, sześć pięć oceny meczowej, gol albo asysta i gol.
Rzut wolny po tym zagraniu.
Okej, czyli jedno zadanie, dwa zadania można wykonać po prostu jednym ruchem, tak? Golem. Co by było najlepsze oczywiście.
O, i tak to się
A on mi poda, czy nie?
pięć osiem jak na razie mamy oceny.
powinno robić. Modelowy odbiór.
Ale bez sensu, bo proszę go o podanie, on nie wiem, co on robi.
Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant?
Ja jeszcze
Oj, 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 to
Jeszcze nie
sfaulowałem.
chyba na kartkę będzie.
słychać gwizdka. Zastosowana korzyść.
No.
Wróćmy jednak do momentu faulu, bo sędzia przerwała grę.
Czy będzie pierwsza? No jest pierwsza kartka w karierze Marcina.
Sędzia wyciąga żółtą kartkę. Tak, trudno mówić o pomyłce.
osiemdziesiąta czwarta minuta. No mecz strasznie g***any.
Ale zobaczymy.
Zobaczymy, czy jeszcze sięgną po zwycięstwo w końcówce.
zero zero, chociaż ten jeden punkt niech będzie. Chociaż niech obrona coś zrobi.
Niesamowita okazja! I spokojnie broni to bramkarz.
Nice. Brawo.
No nie, nie, nie.
Co nie?
Tak wznawiać.
Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry.
Co ten bramkarz robi?
Dobra.
Jest dużo miejsca na skrzydle.
Dobra, i mocny strzał.
Mamy strzał i znowu
Oj.
Ajajaj!
bramka dzisiaj zdaje się być jak zaczarowana.
I bardzo mało nam to dało do oceny, więc no bez sensu.
Coraz mniej czasu do końca spotkania, a nadal mamy zero do zera.
No ale dobra, no strzał pierwszy chyba to był strzał.
Dobrze więc, że chociaż podejmują próby, ale coś czuję, że to dziś może skończyć się
No chyba dzisiaj nie zapełnisz żadnego punktu, bo już osiemdziesiąta siódma.
No niestety.
bezbramkowym remisem.
Zobaczymy.
Za to wejście będzie rzut wolny.
No jeszcze fauluje nasz tutaj.
Nie, nie.
A przeciwnik? O. Czyli mamy jednak faul. osiemdziesiąta ósma minuta.
Zobaczmy, ta akcja może okazać się decydująca.
Dobra, no. Chociaż utrzymajmy ten wynik. Dobra, szybko, szybko.
Bardzo dobrze teraz to broni.
Okej. Dawaj, dawaj, dawaj.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry.
Wiem, jaki on jest wolny.
Czy będzie bohaterem meczu? Chociaż przy asyście możesz.
Wiem, wiem.
Mm.
Dobra, i mocny strzał.
Strzał?
Strzał.
I oj!
Ależ blisko było.
Brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Aj, wyglądało to na okno, ale... No daleko brakowało.
Tak, to bramkarskie abecadło.
Drugi strzał, dwadzieścia sekund do końca meczu.
Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
I co?
No i gwizdek.
I właśnie w tym momencie kończy się to spotkanie.
No i gwizdek. No ale dobra, jeden punkt do tabeli jest to...
Wynik bezbramkowy, ale mecz nie był.
Mm, jest to tabela, jaka to jest tabela? Faza grupowa jest to.
No jeden punkt do tabeli mamy.
No tak, mamy cztery punkty.
Aha, wyniki innych drużyn tutaj są. O kurde.
Minus dwadzieścia pięć aż.
Jak to nam spadło źle.
Mm, dobra, yy, czekaj, jeszcze zobaczmy. Yy, gdzie jest tu tabela? Nie ma tu chyba tabeli.
Tu, tu, tu gdzieś w sezon będzie chyba. Mm, tu, tu wyniki.
Nie ma. A jest. O.
Ale to jeszcze nie jest nasza tabela.
Tak, nie jest.
To jest tabela ekstraklasy to.
No to nie wiem, czemu nie piszę. Ale dobra, no jak widzicie, będą niedługo mecze. Na razie wiadomo, każdy zero. No i co? Pad trafia do Żyłki. Teraz Żyłka robi trening, yy, po czym robi mecz.
Okej.
Zobaczymy, czy pójdzie ci może lepiej.
No i dobra, czy ja zrobię coś innego jeszcze treningowego może, żeby było też ciekawiej. Także sobie wybierzemy jakieś inne tutaj ćwiczenia.
O, patrz, to już jest ekstraklasa.
O kurde, dwudziestego dziewiątego lipca.
To już, już mecz ekstra, pierwszy mecz ekstraklasy w sezonie, czyli najważniejsze mecze w sumie. Ekstraklasa dla nas jest najważniejsza. Także co?
No i gramy z Jagą.
No tak, gramy z Jagą. No zobaczymy, jak nam pójdzie. To tempo na pewno trzeba byłoby trochę poprawić. Yy, trening zaraz tutaj Żyłka zrobi.
I to jest to trzeci mecz, jeden tylko wygrany, jeden remis, jedna porażka, więc mamy jeden jeden jeden. I no, obecnie mamy zero punktów, może po tym zdobędziesz jakiś punkt, także wybieraj sobie ćwiczenia.
Dobra, wybieram sobie i ostatnie coś będzie z serii podań. Także może jakieś, o tutaj wyczekiwane loby. Dobra, i co? Szybki timelapsik. Słuchajcie, no trening poszedł mi nie za ciekawie. Może nawet gorzej niż Pawłowi. No i wciąż jesteśmy na rezerwach tak naprawdę. Trzy punkty umiejętności dostaliśmy, co ulepszamy?
To to tempo dawaj, ten jak jest taki wolny,
Dobra, tempo za dwa. No i tyle.
to może w driblingu chyba było po prawej stronie.
I, i, i czy coś za jeden tu jest? Tak, to.
O, je, no dribbling zwykły.
Dobra. Okej. No i co? Przechodzimy do meczu już ekstraklasowego.
Także mecz z Jagiellonią, oj, sześć, w sumie pięć minut tylko masz.
No, niestety, niestety.
jeden zero dla Jagiellonii, no może ugrasz, zobaczymy, może pójdzie ci lepiej niż mi.
Będzie teraz zmiana składu na boisku.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że jakaś brameczka będzie.
Muszą rzucić świeże siły do boju, bo mają już coraz mniej czasu na choćby wyrównanie.
Oj, stroje takie słabe są. Bo tu żółto-białe i białe.
Może, może byś się skupił na przykład na zdobywaniu tego ceny, żebyśmy mogli dostać jakiś level expa.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut.
Czekaj.
No bo w sensie, no w sensie próbuj strzelić, ale ogólnie to... No i tak tak jest jeden zero, więc ciężko odrobić.
Wyjaśnia sytuację w polu karnym, a było naprawdę groźnie.
Dawaj. No, aha, nie wybiegł mi. Kurde, no czemu on nie wybiegł?
Tylko to...
Czekaj, a zobaczmy, jakie zadania tutaj mamy.
Właśnie...
Mm, co najmniej dziesięć procent skuteczności dryblingów.
O, oddaj jeden celny strzał i sześć pięć celny meczowy.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą.
To dużo podawa jeden celny strzał.
Okej.
To mocny możesz dać. Tylko żeby był celny. No bo kurde...
Nie wiem, mam cztery minuty.
Bo dostaniemy mega dużo na minus i jeszcze dużo, nie wiem jak to powiedzieć, dużo będzie brakowało do pierwszego składu, już brakuje.
Podanie do Imaza. I to tyle z tej akcji.
Więc tam też na pewno będzie.
Zagranie na dobieg, popatrzmy.
Dawaj. Oj. Nie, spalony.
Dobre podanie, może być groźnie.
No.
Niestety z tego podania chyba nie będzie.
Aha.
pięć sześć oceny, no to dobra, sześć pięć oceny, no możemy zapomnieć.
Spalone. Nieco spóźnione dogranie, zabrakło precyzji, a raczej szybkiej decyzji.
Prawdopodobnie.
Przecież chwilę wcześniej aż się prosiło o to podanie.
Chyba że bramkę ustrzelisz.
Jakieś szanse jeszcze są na bohatera remisu.
Jesus Imaz.
No tam zawsze jeden punkt jest.
Okej.
A tak to tylko zero.
Cofnę się tu do obrony, ale widzę, że dużo tu nie zdziałam. No tak, i kontra idzie.
Przechodzi przez cały stadion.
Mhm.
Kibice gospodarzy głośno wspierają swoją
Ładnie kiwał. Może na wrzutkę.
Oj, teraz jest jakaś szansa na mnie.
drużynę i zachęcają do zdobycia chociaż tej jednej bramki, która uratowałaby remis. Piękna sprawa.
Dobra.
I?
Dokończymy później, bo jest...
Mamy bramkę!
Jest!
Jest!
Jest, ale ład, piękne okienko. Czyli co, mamy zadania zrobione.
Mamy wyrównującą bramkę w końcówce.
Zobacz zadania.
Bednarek. Dobra, i teraz sprawdźmy.
I, no i mamy zadania.
Tak.
No i dobra, i na pewno
osiem dwa!
choć, chociaż jeden
osiem dwa.
Mamy wynik remisowy.
punkt zdobędziemy.
jeden do jednego.
Widzicie, nie mamy jeszcze swojego zdjęcia niestety. No ale nie ma co się dziwić. Może jeszcze druga bramka będzie.
No, cicho.
Ależ teraz będzie okazja! Ale
Aj.
Ajajaj!
interwencja.
Jeszcze rzut rożny, jeszcze jest jakaś szansa.
Ale już aż dziewięć oceny, no to bardzo dużo.
Byłoby po meczu.
O, stryjek tutaj zadowolony, że obronił.
A tak nadal mamy tu remis dzięki świetnemu zachowaniu w bramce.
No, cieszą się Jagiellończycy.
Mistrzowie Polski się cieszą, ale no...
Aj, patrz jaki strzał, to był dobry strzał.
O, ale obronił też ładnie. Co wrzutka?
Okej, ja mu może tu wybiegnę. Dobra, spróbujmy tak to zrobić.
Rożnego w okolice jedenastki.
Aj, nie, nie, nie.
Żebyś tylko nie stracił, za tak jeden punkt chociaż będzie.
Dobra, gonię go, gonię go.
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund.
Po prostu. No, pisz, pisze mi tu, pracuj nad wyczuciem czasu.
Co za popis umiejętności teraz.
Może się wróć.
To może być rozstrzygająca akcja tego spotkania.
Patrzeć czterech ich, a tych trzech.
No, czemu oni nie, nie doskoczyli do niego?
Wiedzą, że ten mecz da się jeszcze wygrać.
Dobra.
Ale ten obiecujący atak kończy się stratą.
Dobra, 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 jeszcze jest minuta. Aha, dobra.
No, żeby tego nie stracili.
Nie. osiem osiem mamy, dobra.
To może coś być?
No dobra, spalony na szczęście.
I teraz niestety przerwana obiecująca akcja.
Mamy jeszcze jakąś szansę tutaj.
Był spalony.
Tak naprawdę niewielką.
Ale jeszcze dodatkowy czas pewnie będzie z minuta, dwie.
No i nie trafił w piłkę Bednarek. Ja w sumie. No.
I tylko minuta, więc yy, no, odrobić nie odrobisz, ale chociaż nie strać.
Już wiemy. Jeszcze tylko minuta gry przed nami.
No, oj!
Ale ryzykownie.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Wywalaj to.
Aj.
Posłuchał, ale tak... Tak niecelnie.
No, dziesięć sekund do końca meczu.
Jesus Imaz.
dziewięć dwa oceny, więc i tak bardzo fajnie. Jest pier pierwsza bramka w... Yy, pierwszy mecz Ekstraklasy, pierwsza bramka, więc yy, no, chyba lepiej wymarzyć sobie nie mógł rozpoczęcia. Jak na to, że miał tylko pięć minut.
Dobra, także koniec. No i Jagiellonia z Motorem dzieli się punktami.
Tak, także przejdźmy sobie, zobaczmy, ile dostaliśmy na plus. Tutaj ławki i expa.
Okej, także dalej i patrzymy, co nam tutaj wywróżą. Hm.
dwadzieścia pięć i o, i trzy punkty są, także możemy coś ulepszyć. I tak, no to co, co?
No czekaj, zobaczmy, jak tutaj wygląda nasz sezon. Jak wygląda tabela teraz. Tabela wygląda...
trzynaste miejsce.
Kto jest na pierwszym miejscu? No Pogoń Szczecin, ale w sumie to na razie jest i tak nieważne.
Pierwszy mecz, no pierwszy mecz. <clears throat> Obecnie mistrz, drugi Widzew jest, trzecia Cracovia, no raczej w prawdziwym życiu by się tak nie potoczyło.
Mm. Okej. Patrz, jakie tu są wyniki.
Ale...
Piast, Korona jeden jeden, Raków, Górnik dwa dwa.
Pogoni Radomiak cztery jeden. No różne tutaj są wyniki naprawdę. Lechia Śląsk grał chyba też pierwszy mecz dwa dwa.
I dwa dwa, no to git. Czyli co? Po jednym punkcie, no to w sumie jedna wygrana już możemy być praktycznie pierwsi nawet. Ale no nie wiem, no jak odczuł, jak odczuwałeś, jak było w tym meczu?
Dobra, tempo, co myślę, że dalej. No jeszcze było tak trochę, trochę jeszcze potrzeba.
No to ulepszaj.
No.
I może coś do strzelania albo podań.
Mm, dobra, może coś ze strzelania właśnie. Czekaj, karne.
Mm, kar...
Celność główek, dobra, nie, to zablokowane.
Może wolei właśnie na te wrzutki.
Mm.
Jak główek nie mamy na razie dostępnych.
Gdzie są woleje?
Po prawej stronie chyba.
Mamy kłódki.
Ale nie, patrz. No tu i u góry.
Tu? O, wykończenia.
O, a to wykończenie, no to git.
Dobra, no to wykończenia.
No i, no i co? To byłoby chyba na tyle. Także pierwszy gol w sezonie. pięć minut, pierwszy gol w Ekstraklasie. Także co?
Żegnamy was dzisiaj, witamy was jutro. To był Paweł.
A to był Żyłka.
Także co, cześć.
Cześć.